Według danych z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Warszawie znajduje się pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt siedem ulic, rond i placów. Co oczywiste, każde z tych miejsc ma swoją nazwę. Jak już wiecie z mojego cyklu Dziwne warszawskie nazwy, niektóre z nich są dość dziwne i oryginalne. Wiele z tych ulic, rond i placów posiada swojego patrona, czy to postać rzeczywistą, czy fikcyjną, na przykład bohatera książki. Są w Warszawie również i takie przypadki, w których dwie ulice upamiętniają jednego patrona, pomimo tego, że mają zupełnie inne nazwy, i właśnie o takich przypadkach będzie ten odcinek. Możliwe, że szukając takich przykładów do tego materiału coś pominąłem, możecie więc napisać w komentarzach o innych, znanych wam takich przypadkach. Tego odcinka nie byłoby, gdyby nie komentarz użytkownika M S B cztery tysiące pod jednym z filmów i pierwszy z takich przypadków to będzie właśnie jego propozycja.
Cykl warszawski.
Ulica Ludwika Kondratowicza znajduje się na Targówku na Bródnie. Swój bieg rozpoczyna na skrzyżowaniu z ulicą Codzienną, kończy natomiast na skrzyżowaniu z ulicą Rembielińską. Ulicę wytyczono w dziewiętnastym wieku, a swoją obecną nazwę zyskała w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Od jej nazwy pochodzi także nazwa pobliskiej stacji metra. W Warszawie znajdują się dwie ulice, których patronem jest Władysław Syrokomla. Jedna z nich jest w Wesołej w Woli Grzybowskiej i biegnie od skrzyżowania z ulicą Stefana Czarnieckiego do ulicy Modrzewiowej. Druga z tych ulic, co ciekawe tak jak ulica Kondratowicza, również znajduje się na Bródnie. Rozpoczyna ona swój bieg na skrzyżowaniu z ulicą Bolesławicką, a kończy się na ulicy Oliwskiej. Ulica powstała na początku dwudziestego wieku, natomiast obecną nazwę nadano w latach dwudziestych. Wszystkie te trzy ulice upamiętniają Ludwika Kondratowicza, poetę i tłumacza żyjącego w latach tysiąc osiemset dwadzieścia trzy do tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa, który tworzył pod pseudonimem Władysław Syrokomla. Stworzył ponad dwadzieścia dzieł literackich. Tłumaczył na język polski dzieła napisane głównie w języku niemieckim, a także łacińskim. Ulica Janusza Korczaka znajduje się na Woli w obszarze M S I Czyste. Rozpoczyna bieg na skrzyżowaniu z ulicą Marcina Kasprzaka i kończy się na skrzyżowaniu z ulicą Szarych Szeregów. Jej obecna nazwa została nadana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Ulica Starego Doktora znajduje się w Wawrze na Marysinie. Rozpoczyna się ona na skrzyżowaniu z ulicą Korkową, natomiast kończy swój bieg w głębi osiedla. Nazwę ulicy nadano w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. O ulicy mówiłem już kiedyś w jednym z odcinków dziwnych warszawskich nazw. Obydwie ulice upamiętniają Janusza Korczaka, właściwie Henryka Goldszmita, posługującego się również pseudonimem Stary Doktor.
Był on lekarzem, pedagogiem, a także pisarzem. Prowadził dom sierot, którego ostatnia siedziba znajdowała się przy ulicy Siennej. Na Marysinie, właśnie przy dzisiejszej ulicy Starego Doktora, znajdował się pensjonat Różyczka, będący filią domu sierot. Jeśli chodzi o twórczość literacką, to chyba najbardziej znaną jego powieścią jest Król Maciuś Pierwszy. Janusz Korczak zginął w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w obozie zagłady w Treblince. Mógł uniknąć tej śmierci, jednak nie chciał opuszczać swoich podopiecznych. Zostali wywiezieni transportem z Uszlagplatzu, na który trafili po długim marszu ulicami Warszawy. Aleja Prymasa Tysiąclecia znajduje się na Woli i częściowo na Ochocie. Biegnie od skrzyżowania z Alejami Jerozolimskimi, czyli od Ronda Zesłańców Syberyjskich, aż do skrzyżowania z trasą S osiem. Swą obecną nazwę aleja uzyskała w wyniku dekomunizacji w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Wcześniej była to Aleja Rewolucji Październikowej. Skwer kardynała Stefana Wyszyńskiego znajduje się na Woli na Nowolipkach. Biegnie od ulicy Leszno do skrzyżowania z ulicą Żytnią. Nazwę skwerowi nadano w Sylwestra tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Obydwie nazwy upamiętniają kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa Polski w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. Szczególnie po drugiej wojnie światowej starał się on dążyć do znalezienia porozumienia między władzami komunistycznymi a Kościołem. W latach pięćdziesiątych został aresztowany, a przez następne trzy lata był więźniem politycznym. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku został ogłoszony błogosławionym Kościoła katolickiego. Oprócz dwóch ulic przy krakowskim Przedmieściu znajduje się pomnik kardynała Wyszyńskiego. Jest on ponadto patronem Warszawskiego Uniwersytetu. Ulica Wołodyjowskiego znajduje się na Mokotowie na Służewie. Biegnie od skrzyżowania z ulicą Kmicica aż do skrzyżowania z Aleją Wilanowską. Ulica swą obecną nazwę nosi od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Ulica Małego Rycerza znajduje się na Białołęce na osiedlu Brzeziny. Biegnie od skrzyżowania z ulicą Białołęcką do skrzyżowania z ulicą Ostródzką. Nazwa ulicy została nadana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Obydwie te nazwy upamiętniają Michała Wołodyjowskiego, jedną z głównych postaci trylogii Henryka Sienkiewicza. Przydomek Mały Rycerz zyskał on ze względu na swój wzrost. Ulica Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku znajduje się na Ochocie. Biegnie od skrzyżowania z ulicą Grójecką do skrzyżowania z Alejami Jerozolimskimi, gdzie przechodzi we wspomnianą wcześniej Aleję Prymasa Tysiąclecia. Swoją obecną nazwę ulica uzyskała w wyniku dekomunizacji w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Wcześniej jej patronką była Wera Kostrzewa. Według serwisu Ulice Twojego Miasta nazwa ulicy piętnastego sierpnia, znajdującej się na Białołęce na osiedlu Henryków, również nawiązuje do Bitwy Warszawskiej.
Aleja Niepodległości to jedna z najważniejszych i najbardziej znanych warszawskich ulic. Swój bieg rozpoczyna na Śródmieściu, na skrzyżowaniu z ulicą Koszykową i kończy się na Mokotowie, na Alei Wilanowskiej. Ulica jedenastego Listopada znajduje się na Pradze Północ i biegnie od ulicy Targowej do Ronda Żaba, częściowo zahaczając także o Targówek. Nazwy obydwu tych ulic nawiązują do niepodległości odzyskanej przez Polskę jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Plac Konstytucji znajduje się na Śródmieściu. Dochodzą do niego ulice Piękna, Marszałkowska, Koszykowa, Śniadeckich i Waryńskiego. Gdy plac oddano do użytku na początku lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku, upamiętniał on komunistyczną konstytucję, która weszła w życie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. Obecnie, według znajdującej się tam tabliczki Miejskiego Systemu Informacji, upamiętnia on wszystkie uchwalone konstytucje, także tą pierwszą z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Pierwszą polską konstytucję upamiętnia także znajdująca się na Solcu, biegnąca po dwóch stronach wiaduktu mostu Poniatowskiego, Aleja trzeciego Maja. Kopiec Powstania Warszawskiego znajduje się na Mokotowie, na Czerniakowie. Został on usypany po drugiej wojnie światowej z gruzów zniszczonych budynków, a także ze śmieci, jednak miejscem pamięci stał się dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, pięćdziesiąt lat po Powstaniu Warszawskim. Kopcem Powstania Warszawskiego stał się on oficjalnie w dwa tysiące czwartym roku. Do kopca prowadzi Aleja Godziny W, której nazwa nawiązuje do godziny wybuchu powstania. A na koniec o przypadku, którego już w Warszawie nie uświadczymy. Zanim patronem Żoliborskiej ulicy zaczął być ksiądz Jerzy Popiełuszko, ulica ta przez wiele lat, do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, nosiła nazwę Stołeczna. Kiedy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku do stolicy przyłączono Ursus, to wraz z nim na jej terytorium znalazła się ulica Warszawska, biegnąca od ulicy Gierdziejewskiego, a kończąca się, co ciekawe, poza Warszawą, gdzieś na granicy Piastowa i Pruszkowa.